Po raz kolejny licealiści z Podkarpacia wzięli udział w dniu poświęconym grom terenowym i ekonomicznym organizowanym przez Wyższą Szkołę Informatyki i Zarządzania.
Już po raz trzeci przygotowaliśmy dzień otwarty uczelni w takiej formule oryginalnej, czyli w formule Game Day. Chodzi o to, że zapraszamy licealistów i uczniów szkół średnich, którzy poznają naszą uczelnię poprzez udział w grach terenowych, logicznych, ekonomicznych i tak właśnie było i tym razem.
W tegorocznym programie Game Day znalazło się wiele ciekawych warsztatów.
Głównym zadaniem, główną atrakcją dzisiejszego dnia otwartego była gra Rozbrojenie bomby pod giełdą papierów wartościowych. Uczniowie wykonywali różne zadania, do których musieli użyć narzędzi i sprzętu, jakimi dysponują nasze laboratoria. Dzięki temu poznali możliwości naszej uczelni. I precyzja, szybkość i wiedza doprowadziły ich w efekcie do miejsca, gdzie podłożona była bomba pod giełdą papierów wartościowych. Najlepszymi zawodnikami okazali się uczniowie z Technikum Ekonomicznego w Weryni i oni zwyciężyli w imponująco szybkim czasie. Ale oprócz tej gry terenowej przygotowaliśmy też dla uczniów inne atrakcje, między innymi różnego rodzaju warsztaty. Są tutaj warsztaty kryminalistyczne, na których uczniowie dowiadują się, jaką nauką jest kryminalistyka. Mogą sami, używając specjalistycznego sprzętu, zdjąć odciski palców. Sporządzają też portrety pamięciowe. Mamy też warsztaty z kosmetologii, gdzie są makijaże. Mamy też warsztaty animacji komputerowej, warsztaty dziennikarskie. Jest też symulacja rozprawy sądowej. Oczywiście mamy też punkt, w którym uczniowie mogą dowiedzieć się, jakie kierunki prowadzi nasza uczelnia, a tych w tym momencie jest 13. 13 kierunków polskojęzycznych i 8 kierunków anglojęzycznych.
Podczas Game Day uczniowie szkół średnich wykonywali praktyczne zadania, które choć w części pozwoliły wykorzystać zaawansowane technologie i pokazać możliwości laboratoriów. Uczelnia przygotowała także pokazy filmów, park linowy, symulator jazdy i turniej gier komputerowych.